Cześć, witam Was w programie Adoptuj mnie. Dziś pokażę Wam trzy z pozoru zwykłe psy. Cicho! O, a jak widzicie, jednak niezwykłe. Zwykłe dlatego, że wyglądają całkiem zwyczajnie. Ich umaszczenie nie wyróżnia ich i dlatego też nie miały szczęścia, żeby dostać dobry dom. Ale myślę, że dzięki temu programowi, a przede wszystkim dzięki Wam znajdą domki. Pierwszym z psiaków, którego Wam dzisiaj prezentuję, jest Onyx. Tak jak Wam mówiłam, ma taką niby zwykłą sierść, niby jest zwykłym psem, ale tak naprawdę jest strasznym pieszczochem, który uwielbia ludzi. Ma około 4-5 lat. Świetnie sprawdziłby się jako towarzysz dziecka, bo uwielbia bawić się z dziećmi, uwielbia ruch, na pewno świetnie odnalazłby się i w mieście, i na wsi. To jest pies z typu psów odważnych, który nie boi się niczego ani nikogo, ale nie jest psem agresywnym, jest po prostu psem odważnym, który na pewno zasługuje na swoje miejsce przy człowieku i na swój dom. U nas siedzi stanowczo za długo, więc jeśli ktoś chciałby takiego przebojowego psiaka jak nasz Onyx, tak? Jestem przebojowy? Rybko śliczna, pyszczku! To serdecznie zachęcamy do przyjścia do nas i do adopcji Onyksa. A teraz przed Państwem wyjątkowy pies, nazywa się Nosel. Nosel siedzi u nas stanowczo za długo i niestety jego charakter nie pozwolił mu na zajęcie godnego miejsca w boksie. Jest psem ostatnim, to znaczy takim, który sobie nie radzi, który jest totalnie zdominowany przez inne psy i na pewno na to nie zasługuje. Jednak w schronisku i w każdym boksie obowiązuje hierarchia i psy sobie ją same ustalają. Nosel jest naprawdę przecudownym psiakiem, który często jest poszkodowany niestety w relacjach z innymi psami, dlatego chcielibyśmy jak najszybciej znaleźć mu dom. Właśnie chciałam Wam pokazać, jak Nosel kocha ludzi. O tak, właśnie Nosel kocha ludzi i tak bardzo chciałby mieć swojego człowieka, którego będzie mógł kochać. Naprawdę bardzo, bardzo szukamy długo już domu dla Nosela. On nie zasługuje na to, żeby siedzieć ciągle za kratami, więc bardzo prosimy Was, jeżeli ktoś chciałby mu zapewnić kawałek dosłownie podłogi w swoim mieszkaniu, albo nawet mógłby biegać luźno po ogrodzonej posesji, to byłby bardzo szczęśliwym psem. Aby byśmy były bardzo szczęśliwi, mogąc wydać go do adopcji. Na pewno sprawdziłby się świetnie z dziećmi, bo super odnajduje się w kontaktach z nimi. Z psami, tak jak mówiłam, nie ma żadnych problemów, więc nic, tylko brać i kochać. A teraz przed Państwem pies, najbardziej niezwykły z tych niezwykłych, Arbuz. On naprawdę wygląda jak zwykły pies, nie wyróżniający się niczym, ale jest to piesek idealny. Chodź, Niu. Chodź tutaj, Arbuzik. Arbuz siedzi u nas stanowczo za długo, za to ma bardzo milutką sierść i fantastyczny charakter. Sprawdziłby się idealnie w kontaktach z dziećmi, nawet małymi, w kontaktach ze starszymi, z dorosłymi osobami, z młodymi, naprawdę z każdym. Jest to pies dosłownie idealny.
Bardzo lubi ludzi, bardzo lubi inne psy, nie ma problemów żadnych w kontaktach z nimi. Na pewno nie powinien być w schronisku, powinien mieć kogoś, kto go będzie kochał. On na pewno super odnalazłby się w czyimś cieplutkim łóżeczku, ale również na swoim posłanku. Na pewno mógłby również biegać po ogrodzonej posesji, nie jest psem wymagającym. Natomiast jedyne wymaganie, które my mamy, to chcemy znaleźć człowieka, który będzie go kochał. Prosimy, nie zostawiajcie arbuza tutaj, naprawdę szkoda, żeby ten piesek tutaj siedział. I to wszystkie psiaki, które chciałam Wam dzisiaj pokazać. Serdecznie zapraszamy Was do naszego schroniska na spacery co sobotę między 9 a 12. W czerwcu zaczniemy spacer o godzinie 8, ale też serdecznie zapraszamy. Wszystkie nasze psiaki są zaszczepione, wszystkie będą poddane zabiegom kastracji, sterylizacji przed wydaniem, więc o to nie musicie się martwić. Psy mamy odpchlone i odrobaczone. W naszym schronisku jest naprawdę fajnie, ale fajnie jest wtedy, gdy przychodzicie Wy, gdy możemy spacerować, a najfajniej jest wtedy, kiedy możemy psiaka wydać do domu. Więc serdecznie zachęcamy Was do oglądania naszych programów i do adopcji. Zapraszamy na naszą stronę internetową www.schronisko-nowodwor.com.pl. Znajdziecie nas również na Facebooku, wpisując wolontariat schroniska dla psów w Nowodworze. Piszcie do nas, pytajcie o nasze psiaki, będziemy podsyłać Wam filmiki i odpowiadać na wszystkie pytania. Zapraszamy.